Hejka widzowie, dzisiaj będziemy losować dla naszego nowego konika imię, co wy napisaliście w komentarzach i jak oglądaliście ten filmik. Otwieram tego nowego koniczka, no to wtedy mogliście napisać w komentarzach, jakie imię chcecie, bo napis no, napisaliście dużo imion. No więc dzisiaj będziemy losować. I dziękuję za wzięcie udziału w pisaniu. I teraz może któreś z Was imię wylosuję. Tutaj w słoiczku z konikiem już mam te imionka. Magicznym też. No więc możemy zacząć sobie losować. Ale najpierw muszę oczywiście wymieszać. Dobra. Kładziemy. Dobra. Jeszcze tak zrobię ostatecznie. Spirit! Spirit wylosował się. Teraz zajrzyjmy do naszego magicznego notesika. Gdzie tu jest Spirit? Spirit napisał Popcat. Dziękuję, Popcat, tobie bardzo. Twoje imię wylosowało się Spirit. Nie kłamię. Spirit jest. Czekajcie. Spirit. Pisze Spirit do końca jest. No, Spirit pisze, nie kłamie. Dobra. Więc nasz konik nowy się nazywa Spirit. Bardzo dziękuję tobie, Popcat, że napisałeś Spirit. Bardzo tobie dziękuję. I wylosowało się twoje imionko, więc od dzisiaj mój nowy konik cię nazywam się Spirit. Jestem ogierem. Tak, bo to jest ogierek, nie? Tak, bo Spirit pasuje do ogiera. No tak, bo to jest ogierek nasz nowy. No, więc jesteś Spirit, ogier, pasuje do ciebie bardzo. No, więc bardzo tobie dziękuję, Popcat. No, ale jak ci się spodobał ten filmik i że się twoje imię wylosowało, no to koniecznie daj łap, dajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzach, jaki filmik może być w następnym odcineczku. To pa! Pa, pa, pa! Buziaczki dla ciebie, Popcat. Pa! Serdecznie dziękuję.